Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o obostrzeniach, jeżeli chodzi o hodowlę kur. Jak to, słuchajcie, wygląda, czyli nie stricte rejestracja, tylko obostrzenia, po co są one stosowane, dlaczego ludzie je stosują, no i przede wszystkim dlaczego one są ustalane dla nas i bardzo często małe hodowle muszą się mierzyć z tym samym, co wielkie hodowle przemysłowe. Zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba do Was ogromna, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. No jak macie jakieś pytanka, to też śmiało piszcie. Słuchajcie, no myślę, że temat jest dość prosty i tutaj raczej każdy z nas kiedykolwiek może jako hodowca zadawał sobie pytanie, dlaczego nas te obostrzenia w ogóle dotyczą i czym jest to spowodowane. No chodzi, słuchajcie, o to, żebyśmy się jakoś bardzo nie rozwijali. Takie jest moje zdanie. I myślę, że tutaj z jednej strony jest to kontrowersyjne, ale z drugiej strony jest to oczywiste, no bo jeżeli, słuchajcie, koszty produkcji takiego jajka byłyby bardzo małe i moglibyśmy je sprzedawać za pół darmo i tak naprawdę nawet sklepy, moglibyśmy konkurować z jakimiś małymi sklepami, no bo w sumie mając bardzo dobre jakościowo jajko, moglibyśmy rozwijać hodowlę, bo mielibyśmy dużo klientów i nam by się to opłacało. No ale z drugiej strony w tym momencie osoba, która zaczyna taką hodowlę, widzi, że zaczyna mu się to kręcić, zarabia jakieś tam grosze, no ale zawsze coś, nagle rozwija się bardziej, ma tych kur sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta i dochodzi do momentu, kiedy musi rejestrować hodowlę, tak jak robią to wielkie przemysłowe fermy, musi mieć specjalistyczne poidła, karmidła, yy, okna i tak dalej. To wszystko musi być dopracowane odpowiednio, żeby w ogóle mogła tą hodowlę prowadzić, a inaczej no to zapłaci olbrzymią karę. Jajka już muszą być specjalnie prześwietlane, pieczątkowane i w ogóle. Okazuje się, że bez tego niestety, ale ta osoba nie może przejść dalej. No i trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak jest. Ja rozumiem, że jest to produkt spożywczy, słuchajcie, jakieś obostrzenia muszą być, no bo zawsze były i nie oszukujmy się, my też nie chcielibyśmy jeść czegoś, co nie jest przebadane, no bo jednak to mimo wszystko ingeruje w nasz organizm. Natomiast z drugiej strony, dlaczego te obostrzenia są aż tak duże jak w przypadku dużych ferm? Uważam, że tak aż nie powinno być. No i jest to wszystko robione po to, żeby nam niestety, ale trochę życie utrudnić, żeby urzędnicy mieli pracę, a my żebyśmy mieli pełną głowę różnych, różnego rodzaju problemów. Dlatego co ja proponuję? Proponuję, słuchajcie, na początku samemu zastanowić się, komu my będziemy ten towar sprzedawać i w jakich ilościach, bo w momencie, kiedy już mamy pozyskanych klientów, ma, ponosimy mniejsze ryzyko, bo wiemy, że ten klient od nas ten towar kupi. Natomiast w momencie, kiedy my tych klientów pozyskanych do końca nie mamy, może okazać się, że nawet budując coś, czy wkładając w coś pieniądze, niestety, ale nam się to nie zwróci, bo nawet nie mamy komu tego sprzedać, a to już jest bardzo rozczarowujące i tego nikomu nie życzę. Dlatego Warto wcześniej zastanowić się po prostu, komu my ten towar sprzedamy, w jakiej cenie my ten towar sprzedamy, żeby nam się to wszystko po prostu jako tako spinało. No i jeżeli to mamy mniej więcej dograne, no to można przechodzić dalej i zastanowić się, co jest powodem właśnie tych wszystkich obostrzeń i tych problemów, które się z tym wiążą. Z jednej strony, słuchajcie, choroby. No i teraz tak, mieliśmy tam jakieś ptasie grypy, teraz się zaczyna pomór drobiu, oni znowu tam od dwudziestego dziewiątego chyba kwietnia wprowadzają jakieś kolejne restrykcje dla właśnie dużych ferm, jak wygląda kwestia poideł, karmideł, tych mat przed kurnikami, bo są te takie maty dezynfekujące, żeby można było przejeżdżać autem, w ogóle wjeżdżać na taką fermę, trzeba przejechać przez taką matę i że to rzekomo tam trochę oczyszcza. Nie wiem, nie chcę się na ten temat wypowiadać, myślę, że każdy sobie odpowie, jak to faktycznie jest. Natomiast czy to istnieje, czy nie istnieje? Kolejny temat, słuchajcie, tabu, bo z jednej strony na pewno coś w tym jest, ale z drugiej, czy to jest naprawdę na taką skalę, czy trzeba wybijać aż tyle kur? No to jest bardzo zastanawiające i myślę, że nie tylko ja, ale wy też zadajecie sobie pytanie, czy faktycznie tak jest, czy ktoś po prostu za tym nie stoi. Bardzo często nie dotyczy to jakichś wielkich, tych największych ferm, tylko często dotyczy to też mniejszych ferm, oczywiście nie takich małych kurników, gdzie na kurniku jest dwieście czy trzysta kur, ale powiedzmy parę tysięcy nawet, jakichś takich powiedzmy ludzi działających lokalnie. No i też niestety ich to dotyczy. Czy ktoś, kto, słuchajcie, poświęcił lata na hodowlę kur, trzyma te kury w kurniku, bo nawet tych kur nie wypuszcza, czy tam u niego się coś dzieje w tym kurniku? Czy wpadł jakiś wirus? Nie wiem. Po rozmowie z różnymi hodowcami, wyobraźcie sobie, jest to wasze życie, macie cztero-pięcioosobową rodzinę, musicie pokryć rachunki, z tego żyjecie. Większość z nas, nie czarujmy się, ale w Polsce nie ma oszczędności, musi sobie poradzić i tutaj ktoś nam e, zamyka główne źródło utrzymania, mówiąc nam, że no tu się to i to wydarzyło, że my czegoś nie dopilnowaliśmy. Słuchajcie, no różnych rzeczy moglibyśmy nie dopilnować i jesteśmy tylko ludźmi, faktycznie to też może się zdarzyć. Natomiast wydaje mi się, że coś, z czego my żyjemy, z czego czerpiemy główne źródło dochodu, a nasza rodzina się utrzymuje, no możemy sobie na pewne rzeczy pozwolić, ale nie na coś takiego. Także bardzo często uważam, słuchajcie, że no myślę, że tutaj nikogo chyba nie zaskoczę. Jest to po prostu bardzo często naciągane. Z drugiej strony mówię, jakieś przepisy muszą być, ktoś się musi tym zajmować, jest to normalne, bo jest to żywność, no niestety, niestety tak będzie i tak musi być. Tutaj nie ma samowolki, słuchajcie, że można parówki kręcić gdzieś tam sobie przy drodze, chociaż ja jestem na tyle wolnorynkowy, że uważam, że jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej może sobie stanąć i jeżeli będzie na to klient na własną odpowiedzialność, ktoś może sobie takie parówki czy co tam chce kupować i nic nikomu do tego. Natomiast z drugiej strony rozumiem ludzi, którzy uważają, że jakieś minimalne restrykcje powinny być wprowadzone, no bo mimo wszystko sobie działamy w żywności, no i tutaj wygląda to trochę inaczej. Natomiast, no słuchajcie, jeżeli ktoś zaczyna, jeżeli ktoś się rozwija, ma rynek zbytu i tak dalej, jak ktoś za każdym razem wciska kolejne obostrzenia, kolejne podatki, kolejne jakieś głupoty wymyśla, no to powiedzcie mi, czy to nie jest uderzanie stricte w tą osobę tylko po to, żeby ona się nie rozwijała? No tak to wygląda właśnie, więc ja rozumiem, że więcej pracy, więcej klientów, więcej pieniędzy, ale z drugiej strony większa odpowiedzialność, tylko czy pytanie, czy za tym faktycznie idzie w jakikolwiek sposób ten humanitaryzm i czy jesteśmy w stanie wykryć, że faktycznie te restrykcje, które są nakładane, dają większe bezpieczeństwo dla konsumenta. Nie wydaje mi się, żeby tak było do końca. Oczywiście ja wiem, że są różne mądre głowy w internecie, które różne rzeczy mówią, natomiast ja ze strony praktycznej wam powiem, że nie wydaje mi się, żeby grubość okien albo tego, co w tym kurniku leży, albo ile jest pomieszczeń, miało aż taki na to wpływ. Ktoś teraz powie, że no przecież wymyślali to specjaliści, może i tak, tylko że ja zauważyłem, słuchajcie, i to jest takie trochę dziwne, może akurat tak trafiłem, natomiast większość artykułów, które są pisane przez te różne portale rolnicze, albo większość różnych w ogóle tych restrykcji, które są wprowadzane, bardzo często są robione przez ludzi, którzy nigdy nie mieli styczności z drobiem. Oczywiście są tam wywiady z osobami, które faktycznie są rolnikami, czy hodowcami, fermiarzami i tak dalej, natomiast to nie są ludzie, którzy te artykuły piszą i którzy wyciągają wnioski z tego, a te wnioski potem są wyciągane przez ludzi, którzy nigdy tego nie robili, więc też warto by się było zastanowić, jak bardzo jest to wiarygodne i kto powinien tam siedzieć i się tym zajmować. Ja zauważyłem, słuchajcie, że ostatnimi laty jest coraz więcej tego i zobaczcie, że nawet jeżeli chodzi o fermy niosek, fermy kur, to po prostu te fermy nie powstają. Tych ferm, tych hodow- hodowli jest coraz mniej i niestety my jako hodowcy też no, w jakiś sposób na tym cierpimy, bo niektórzy chcieliby się rozwijać, niektórzy może nie chcieliby, ale z drugiej strony też chcieliby się jako tako, słuchajcie, rozwijać i nawzajem jakoś działać. Także na dzisiaj tyle. Zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.